Kolejna faza badania przebiegu zmienności funkcji. Powiemy teraz o ekstremach funkcji i tak jak dotychczas niecierpliwych, którzy chcą szybciej to poznać, odsyłam od razu do podsumowania, do kompleksowego badania funkcji, do tego wykładu albo do pakietów matematycznych, żeby sobie wykres funkcji poznał szybciej. Tym sprawom, czyli ekstremom funkcji, maksimum, minimum, poświęcimy dwa wykłady. Dlaczego to się okaże w trakcie? No więc plan wykładu jest taki. Najpierw przypomnę, co to są te ekstrema, czyli wartości skrajne funkcji, minima, maksima. Potem podamy twierdzenia, które rozstrzygają sprawę i to dość dobrze. I na końcu będą przykłady. Zaczynamy. Zaczynamy od rysunków. Mamy układ współrzędnych i powiedzmy, że mamy funkcję o takim wykresie i potem sobie ten wykres płynie. Otóż w tym miejscu jest jakiś punkt x0, w jego otoczeniu funkcja jest określona i takim przypadkiem się tylko zajmujemy. No cóż byśmy powiedzieli, co w tym punkcie jest? Jest jakaś wartość skrajna. Chyba nazwalibyśmy ją minimalną, czyli tu byłoby minimum. Jakie? Czy właściwe, czy lokalne, czy istotne, czy nieistotne. Trudno na razie orzec, to zaraz zdefiniujemy. W tym zaś punkcie, może nazwę go x1, funkcja jest też określona w pewnym otoczeniu, no jest coś, co nazwalibyśmy chyba maksimum. Jest taki grzbiet, gdzie styczna, tak jak i tutaj, jest pozioma i prawdopodobnie ten punkt nazwiemy, że to jest jakieś maksimum. A gdyby to były funkcje konkretne, na przykład funkcja kwadratowa x kwadrat, Państwo wiedzą, dlaczego ja x kwadrat tak eksploatuję, bo przecież każda funkcja kwadratowa, tu dygresja, poprzez swoją postać kanoniczną może być wygenerowana z funkcji kwadratowej. Wystarczy ją odpowiednio przesuwać, ustawiać ramiona, podnosić w górę, w dół i otrzymamy funkcję kwadratową każdą. X kwadrat. No więc wracamy do ekstremów. Ten punkt jest charakterystyczny, czyli 0. No cóż, chyba byśmy powiedzieli, że w tym punkcie jest minimum jakieś tam, bo jest to wartość najmniejsza spośród wszystkich w otoczeniu. Co więcej, to byłoby takie absolutne minimum i wartość najmniejsza tej funkcji. Gdybyśmy wzięli funkcję, jeszcze jeden rysunek, Xy i niestarannie narysuję kawałek wykresu sinusa, no to w tym punkcie to jest pi pół, będzie prawdopodobnie maksimum, tak będziemy chcieli. W punkcie minus pi pół będzie minimum i tak dalej, i tak dalej. Wreszcie ostatni z tej serii rysunek x, y narysowałem, rysuję bezwzględną wartość x. No więc ten punkt 0 jest też charakterystyczny i w nim też jest minimum, mimo że pochodnej nie ma, bo już się domyślamy, że będziemy badać ekstrema przy pomocy pochodnych. No więc idźmy do definicji. Przypomnijmy, co to jest to minimum, co to jest to maksimum, czyli wartości ekstremalne. Otóż powiemy, że w x0 jest minimum właściwe, jeżeli wartość funkcji, patrzymy na rysunek, f od x0 jest mniejsza od f od x w pewnym otoczeniu takim obustronnym tego punktu x0. Powtarzam, minimum właściwe, jeżeli to jest wartość najmniejsza spośród wszystkich z otoczenia. To otoczenie jest obustronne. Jeżeli tu będzie f od x0 większe od wartości w otoczeniu, czyli będzie ta sytuacja, to wtedy powiemy, że jest maksimum właściwe. Spotkamy też nazwę minimum lokalne. Minimum lokalne to jest wtedy i maksimum lokalne, jeżeli ta nierówność będzie słaba. F od x0 jest mniejsze od f od x, albo tu większe lub równe f od x. No więc taka jest nomenklatura. Tak się przyjęło w literaturze nazywać minima i maksima. Czy te minima właściwe są takimi absolutnymi minimami, czyli najmniejszą, największą wartością? Otóż nie, bywa różnie. Z tym trzeba uważać. No więc stawiamy sobie cel dla danej funkcji f rozpoznawać, czy w danym punkcie jest minimum, czy nie. Jak to wyznaczać? Za chwilę będzie właśnie pierwsze twierdzenie z tego cyklu. I właśnie przechodzimy do twierdzenia, które poda nam już część algorytmu wyznaczania ekstremów danej funkcji. Przyjęło się tradycyjnie, że zaczynamy od twierdzenia, które podaje warunek konieczny istnienia ekstremum funkcji. Dlaczego tak? Zaraz to się wszystko wyjaśni. Będzie i warunek dostateczny, będzie i drugie twierdzenie. Otóż sytuacja jest następująca. Mamy funkcję f, która jest określona na pewnej dziedzinie i obserwujemy, czy ta funkcja ma ekstrema, czy nie. Zakładamy, że funkcja f ma w punkcie x0 pochodną f' od x0, czyli funkcja jest określona w otoczeniu pewnego punktu x0, może na rysunku jest punkt x0, jest pewne otoczenie obustronne, w nim funkcja jest określona i ma pochodną. I teraz zakładamy, w ogóle zajmujemy się tylko tym przypadkiem, że to istnieje, czyli ten przypadek z wartością bezwzględną odpada. Tym się nie zajmujemy w tej chwili. Zakładamy, mamy podać warunek konieczny istnienia ekstremum, czyli zakładamy, że x0 istnieje ekstremum. Właściwe, lokalne, nieważne. Istnieje ekstremum według tych definicji, czyli jest taki grzbiet na wykresie, albo maksimum, albo minimum. Wtedy teza. No i łatwo tezę chyba wymyślić, jeżeli mamy funkcję taką albo taką na wykresie i ten punkt x0 jest tu, albo punkt x0 jest tu, to wtedy jaka jest pochodna, bo chcemy w języku pochodnej to wyrazić, no więc <laughs> wtedy styczna jest prawdopodobnie pozioma, czyli pochodna jest zerem. No i tak rzeczywiście jest, czyli wtedy pochodna w punkcie x0 równa się 0. Dużo mówimy, o co chodzi. Jeżeli mamy funkcję różniczkowalną, czyli z pochodną, to jeżeli jest w tym punkcie ekstremum, minimum czy maksimum, to wtedy pochodna musi się zerować. To jest konieczny warunek. Inaczej mówiąc, jeżeli istnieje pochodna funkcji, to ekstremum funkcji może być tylko w punktach, w których pochodna się zeruje. I to już jest pierwszy fragment algorytmu wyznaczania. Jeżeli będziemy mieli konkretną funkcję i chcemy wyznaczyć ekstrema, no to ustalamy, czy ta pochodna istnieje, czy nie. No bo jeżeli nie istnieje pochodna, to trzeba odrębnie taki punkt badać, ale jeżeli pochodna na danym przedziale istnieje, to liczymy pochodną i rozwiązujemy równanie f' od x równa się 0 i szukamy punktów, w których pochodna się zeruje, czyli rozwiązań tego równania. Punkty, które są rozwiązaniami takiego równania, najczęściej jest ich skończenie wiele, nazywa się w literaturze albo punktami stacjonarnymi, niektórzy nazywają też te punkty punktami krytycznymi. Czyli jest funkcja, jest pochodna, liczymy pochodną, rozwiązujemy takie równanie. No więc jeżeli uczono nas w szkole rozwiązywania równań, to między innymi po to, żebyśmy umieli rozwiązać równanie pochodna, a to jest pewna funkcja, równa się 0. Zasadnicza sprawa, dlaczego tak jest? Otóż zakładamy jeszcze raz, formalnie dowód, on jest bardzo krótki, więc zrobimy go w tej chwili. Zakładamy, że na przykład w punkcie x0 mamy maksimum. No bo trzeba jedną wersję przyjąć. Mamy tu maksimum, czyli wartość funkcji f od x0 jest większa od f od x z pewnego otoczenia. Przy tej definicji większa, większa lub równa może być, przyjmuję taką wersję. Czyli zakładamy, że w punkcie x0 jest maksimum właściwe, może maksimum lokalne. Założyłem, że jest maksimum właściwe. Co mamy udowodnić? Że wtedy pochodna jest równa 0, inaczej styczna jest pozioma. Ktoś powie, to jest oczywiste. No może dla kogoś, ale to formalnie wymaga dowodu. No więc cóż, mamy pokazać, ile wynosi pochodna w tym punkcie x0. A pochodna z definicji to jest granica f od x minus f od x0, iloraz różnicowy przez x minus x0, gdy x dąży do x0. I ta pochodna jest równa pochodnej prawostronnej w punkcie x0, a to się równa limes, znowu ten sam iloraz różnicowy, f od x minus f od x0 przez x minus x0 przy x dążącym do x0 z prawej strony. Analizujemy ten iloraz różnicowy. X minus x0. Jeżeli x dąży do x0 z prawej strony, tu dopisałem plusik, to wtedy mianownik jest dodatni. Licznik f od x minus f od x0. Przy tej wersji f od x minus f od x0 jest ujemne. Czyli cała ta funkcja jest mniejsza lub równa 0. No więc granica funkcji mniejszej lub równej 0 jest też mniejsza lub równa 0. Co mamy? Że pochodna funkcji w punkcie x0, która jest równa prawostronnej, jest mniejsza lub równa 0. I ta pochodna jest równa lewostronnej. No i jeżeli napiszemy iloraz różnicowy dla pochodnej lewostronnej, czyli x dąży do x0 z lewej strony, no to mamy f od x, przepisuję mechanicznie i bezmyślnie, x minus x0. W tej chwili mianownik przy x dążącym z lewej strony do x0 jest ujemny. Licznik f od x minus f od x0 jest ujemny. Cały ten ułamek ujemne przez ujemne jest dodatni i granica jest też większa lub równa 0. Do czego doszliśmy? Że pochodna jest raz mniejsza lub równa 0, raz większa lub równa 0, czyli pochodna musi być równa 0. I to jest konieczne. Czy to jest wystarczające? Zaraz się o tym przekonamy. No więc początek tego algorytmu wyznaczania ekstremum funkcji, powtórzmy, jest następujący. Mamy funkcję f różniczkowalną. Liczymy pochodną funkcji f' od x, zerujemy pochodną, czyli rozwiązujemy takie równanie i to równanie generuje nam punkty, które oznaczam w ten sposób.
Najczęściej jest ich skończenie wiele i to są punkty te stacjonarne, mówimy podejrzane o to, że w nich jest ekstremum. Może być taka sytuacja, że gdzieś pochodnej nie ma. To taki punkt trzeba odrębnie badać, jak na przykład z definicji. Tym się teraz nie zajmujemy. Natomiast gdybyśmy wzięli w najprostszych przykładach funkcję, pierwszy przykład, funkcję y, teraz tak oznaczę, równą x kwadrat. Funkcja ma dziedzinę, która jest całym zbiorem liczb rzeczywistych. Liczymy pochodną, wiemy, że pochodna istnieje wszędzie i to jest 2x. Zerujemy pochodną, 2x równa się 0 i otrzymujemy jeden punkt, x1, x0 mogłem oznaczyć, tak jak przedtem, jest 0. I to jest jedyny punkt podejrzany o to, że w nim jest jakieś tam ekstremum. Czy jest ekstremum, czy nie, ewentualnie jakie, jeśli istnieje, to jest inna sprawa. Gdybym wziął inną, bardzo prostą funkcję, drugi przykład, y równe x do trzeciej, przeliczmy, y' równa się 3x kwadrat. Zerujemy pochodną, czyli bierzemy równanie formalnie 3x kwadrat równa się 0 i to równanie znowu generuje nam punkt, który teraz x0 oznaczę, też 0 i to jest jedyny punkt, którym może być ekstremum. Czy tam jest ekstremum, czy nie, to inna sprawa. Chociaż to jest teraz istotne dla nas, bo jeżeli wziąłem funkcję x kwadrat, to warunek konieczny, że w zerze może być ekstremum. A to jest x kwadrat, a przy x do trzeciej zmierzam do czegoś, zaraz wyjaśnię, o co mi chodzi. Wykres jest taki, otóż w zerze ekstremum nie ma, czyli w tym punkcie nie będzie ekstremum. O czym to świadczy? Że warunek konieczny, i to znajdziemy w każdej książce w literaturze, zaraz po warunku koniecznym, uwagę, że warunek konieczny f' od x0 na istnienie ekstremum w punkcie x0 nie jest warunkiem dostatecznym i to jest taki sztandarowy przykład funkcji, czyli bierze się x do trzeciej i wyznacza punkt stacjonarny x0 równy 0 i zauważa, że tam ekstremum nie ma. No więc jeżeli warunek konieczny nie jest dostateczny, i tu już się wyjaśniło, dlaczego to twierdzenie jest rozbite na dwie części. Najpierw warunek konieczny, bo okazał się niedostateczny, a w matematyce tak jest, że to jest pięknie, jak warunek konieczny jest dostateczny, ale tu tak nie jest, chociaż istnieje drugie twierdzenie, twierdzenie z warunkiem wystarczającym. I tu będzie reguła pierwsza, chociaż nie numerujemy tych reguł, bo będzie i druga, ale już w drugim wykładzie. I to się wyjaśnia, dlaczego wykład o ekstremach jest na dwie części rozbity. Otóż podamy pierwszy wariant Z warunkami dostatecznymi dla istnienia ekstremum. No więc sytuacja jest następująca. Niech będzie funkcja f, funkcja różniczkowalna, taką się tylko zajmujemy. Mamy punkt x0 i w tym punkcie spełniony jest warunek konieczny, czyli pochodna w nim równa się 0. On jest gdzieś tutaj, x0, funkcja jest określona w otoczeniu, pochodna w tym otoczeniu istnieje, zakładamy punktu x0. W samym punkcie pochodna się zeruje, bo tak musi być, żeby tam ekstremum istniało. I teraz, jeżeli f' od x, napiszę to krótko, chociaż w literaturze znajdziemy to taki ładny matematyczny zapis z nierównościami, ja słowami to opiszę. Jeżeli f' od x, czyli pochodna, zmienia znak w x0, i zaraz skomentuję, o co chodzi, to x0 istnieje ekstremum. I zaraz dopowiemy jakie, ale za chwilę. Czyli co jest warunkiem wystarczającym do tego, by w punkcie x0, w którym pochodna się zeruje, było ekstremum? Wystarczy, że ta pochodna zmienia znak. Dodajmy, jeśli nie zmienia znaku, to w x0 nie ma ekstremum. No i sytuacja jest prosta. Popatrzmy na rysunek. Mamy taką sytuację. Tu jest x, tu będzie pochodna na tej osi tym razem. Jest punkt x0, no więc w samym punkcie x0 pochodna jest równa 0. I teraz mówimy, że pochodna zmienia znak w punkcie x0, to znaczy przechodząc w kierunku rosnących argumentów x, pochodna zmienia znak na przykład w ten sposób, czyli z ujemnego na dodatni. Ten wykres pochodnej nie musi być taki, ale ważne, że zmienia z ujemnego na dodatni. Albo może być taka sytuacja, tu też f' na tej osi, tu jest punkt x0 i zmienia z dodatniego na ujemny, a w samym punkcie pochodna jest zerowa. Otóż w tych dwóch przypadkach twierdzenie gwarantuje nam, że ekstremum istnieje. Dlaczego? Bardzo proste to jest. No więc <laughs> jeżeli mamy ten przypadek, czyli pochodna w punkcie x0 się zeruje i pochodna zmienia znak z ujemnego na dodatni, z ujemnego, czyli na lewo od x0, funkcja była jaka? Jak pochodna jest ujemna, była malejąca. No więc tak w powietrzu narysuję funkcję, abstrahując od tego układu współrzędnych, bo tu jest wykres pochodnej, a teraz funkcję będę rysował. Czyli najpierw funkcja malała, bo pochodna jest ujemna, a potem przy dodatniej pochodnej funkcja rosła. No więc w tym punkcie jest rzeczywiście minimum. Więcej, przy takiej zmianie pochodnej w punkcie x0 jest ekstremum i to minimum. I nie uczmy się tego na pamięć. Nie starajmy się zapamiętać, że przy takiej zmianie, tylko narysujmy sobie ten rysuneczek i sama ujemna pochodna funkcja maleje, widzimy, dodatnia rośnie. A jak jest w tej sytuacji, gdy pochodna zmienia znak z dodatniego na ujemny, no więc funkcja najpierw rosła, bo pochodna jest dodatnia, a potem maleje, czyli tu jest maksimum. To jest w tle wykres funkcji, czyli w takim przypadku jest maksimum. No więc dopowiemy, że jeżeli pochodna zmienia znak w punkcie x0, to wtedy jest ekstremum i po zasadzie, jak zmienia, czy z ujemnego na dodatni, czy z dodatniego na ujemny, rozpoznajemy, że tam jest minimum albo maksimum. Jeżeli zaś jest taka sytuacja, dopowiedzmy x, a tu jest też wykres pochodnej, że w punkcie x0, w którym pochodna się zeruje, nie zmienia znaku, no na przykład jest tak i tak, czyli tu jest dodatnia i tu jest dodatnia, to co to oznacza? To oznacza, że najpierw funkcja rosła, bo pochodna jest dodatnia, a potem dalej rośnie, czyli w tym punkcie ekstremum nie ma. Analogicznie, jak będzie taka sytuacja, że w punkcie x0 tu jest f' od x i że pochodna będzie ujemna cały czas, tu ujemna, tu ujemna, czyli funkcja malała i dalej maleje, czyli ekstremum nie ma. Jaki mamy wniosek? Pełny algorytm już mamy. Funkcja, różniczkujemy funkcję, rozwiązujemy równanie f' od x równa się 0, wyłapujemy punkty, mówimy podejrzane o to, że w nich jest ekstremum, a potem indywidualnie. Każdy punkt badamy ze względu na zmianę znaku pochodnej. No, trzeba tylko umieć rysować szkice wykresów pochodnych, żeby szybko ocenić zmianę znaku. Za chwilę przykład. I przykład. Jeden przykład, proszę bardzo, bierzemy funkcję f od x równą logarytm naturalny z x podzielone przez x. Dziedziną tej funkcji są x ze względu na logarytm większy od zera i już mianownik nam nie przeszkadza w niczym, czyli to jest nasza dziedzina od zera do plus nieskończoności. Cóż, funkcja jest różniczkowalna wszędzie na swojej dziedzinie, bo i logarytm, i x. Zabieramy się do liczenia pochodnej. Tak przewiduje algorytm, czyli pochodna ilorazu w mianowniku kwadrat mianownika, w liczniku pochodna licznika 1 przez x razy mianownik, czyli razy x minus licznik logarytm z x razy pochodna mianownika razy 1 formalnie, to jest jedynką, czyli mamy 1 minus logarytm z x przez x kwadrat. Bierzemy równanie F' od x równa się 0, no więc ten ułamek równa się 0, to jest równoważne temu, że 1 minus logarytm naturalny z x równa się 0, czyli logarytm z x równa się 1, czyli x równa się, nazwijmy ten punkt x0, e. Co? E, podstawa logarytmu naturalnego. Co uzyskaliśmy? Że jedyny punkt stacjonarny, jedyny punkt podejrzany o to, że w nim jest ekstremum, on oczywiście należy do dziedziny, to jest punkt x0 równy e. Czy w nim jest ekstremum? A jeśli tak, to jakie? Ano, to teraz warunek dostateczny. Trzeba ocenić znak pochodnej, która jest tutaj. Mianownik jest zawsze dodatni, no więc zajmiemy się funkcją, formalnie nazwę ją g na chwilę, 1 minus logarytm z x. No i teraz ten rysunek, tu jest x, tu będzie pochodna x, tu mamy punkt E, tu gdzieś jest jedynka. No i trzeba umieć szybko, żeby szybko rozstrzygnąć tę sprawę, narysować wykres funkcji 1 minus logarytm. No to proponuję najpierw logarytm, narysujmy tak leciutko, tak, potem minus logarytm wygląda tak. No i teraz o 1 trzeba podnieść cały wykres w górę, czyli wykres będzie finalny taki. No i cóż, co to jest za wykres? To jest wykres funkcji 1 minus logarytm, a jednocześnie mówiący nam o znaku pochodnej, czyli z lewej strony liczby e pochodna była dodatnia, a z prawej jest ujemna. Jaka jest konkluzja? X0 równe e jest ekstremum, bo pochodna zmienia znak. Jeżeli zmienia znak z dodatniej na ujemną, czyli najpierw funkcja rosła, a potem maleje, to to jest maksimum. No i finał następuje. Mamy w punkcie E maksimum, no to trzeba to maksimum jeszcze policzyć, czyli wartość w punkcie E. Funkcja jest tutaj, do wyjściowej funkcji, czyli jest logarytm naturalny z E przez E. To się równa, logarytm z E jest 1, 1 przez E. I to jest wartość. No więc gdybyśmy już rysowali wykres tej funkcji, a możemy tylko fragment narysować, x, y, to tu jest punkt E i w punkcie E mamy maksimum równe 1 przez E, czyli jest 1 przez E, powiedzmy, jest tutaj i jest to maksimum, czyli jest taki grzbiet na wykresie. Tak mniej więcej wygląda fragment wykresu tej funkcji. Podsumujmy. Mamy twierdzenie, które pozwala nam wyznaczać ekstrema funkcji.
Funkcja jest różniczkowalna, liczymy pochodną, zerujemy pochodną, rozwiązujemy równanie f' od x równa się 0, wyłapujemy punkty podejrzane o ekstremum i potem każdy punkt indywidualnie oceniamy. Tu akurat w tym przykładzie był jeden taki punkt, ale po kolei, czy pochodna zmienia znak. Jak zmienia znak, to jest ekstremum. Jak nie zmienia znaku, to nie ma ekstremum. Po zmianie, po jakości tej zmiany oceniamy, czy jest minimum, czy maksimum i trzeba potem w punktach, które są ekstremalnymi, trzeba doliczyć wartość ekstremalną, czyli wartość tego minimum lub maksimum.